Dzień dobry, nazywam się Monika Bernasiak, a na kanale Aroma chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o najnowszym zapachu Fame od Paco Rabanne. Długo czekaliśmy na tę nowość. W Polsce zazwyczaj nowości pojawiają się później. Tutaj marketing i oczywiście plany sprzedażowe, plany reklamowe muszą jednak być rozłożone w czasie. I rzeczywiście wydaje mi się, że taką główną napędowość sprzedaży i reklamy i tak dalej Fame uzyska na początku listopada i będzie to zapach tych świąt, słuchajcie. Mam do tego zazwyczaj czutkę i wiem o tym, że Paco Rabanne z tą całą, słuchajcie, fantastyczną reklamą, marketingiem i tak dalej zadziała cuda. Zdecydowanie widzimy, co trzymam w ręku. Piękny flakon, naprawdę piękny. Niektórym może się nie spodobać, ale jest dopracowany. Nie jest to tandetny flakon, jest ciężki. Psikanie mamy tutaj z góry, tak jak w Good Girl, czyli integralny jest, nie ma w ogóle korka, nie ma czegoś takiego, że tutaj coś się w tej chwili rozkręca, przekręca i tak dalej. Wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo dopracowane. Możemy kupić oczywiście refill, czyli uzupełniacz tej buteleczki, żeby być bardziej pro oczywiście i eko. W ogóle sam zapach jest stworzony w 90% z naturalnych składników, więc również ukłon do Matki Natury. I co możemy jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, no przede wszystkim reklama. Kobieta tryskająca czarem, energią, radosna, powabna, piękna, szczęśliwa, spełniona, energiczna. Kobieta, która za jednym psiknięciem poczuje się bardziej kobieco, jeszcze bardziej energicznie i po prostu cały świat będzie ku jej. <laughs> Więc słuchajcie, taka jest koncepcja tego zapachu. Taka jest reklama, taka jest również wizualizacja samej butelki i zapachu. Myślę, że też. Zobaczcie, bursztynowy płyn, więc od razu sobie wyobrażamy, jeżeli fame, to od razu bogactwo, od razu sława, od razu taki syndrom, myślę, że pewności siebie od razu, prawda? I rzeczywiście, jak ten zapach zaczniemy testować, od samego początku jest taki radosny powiew świeżości, trochę kokosowy, trochę ilangi-langi, trochę mango. Dla mnie jest taka bursztynowość właśnie w tym zapachu na samym początku. Ta bursztynowość to jest taka właśnie słoneczna, taka akordowo ciepła i ja tą bursztynowość już nieraz wąchałam i czułam. Czułam ją w godzinie, złotej godzinie Marka Jacobsa, pamiętacie? Daisy Intense wersji, tak? Daisy So Intense, tam jest złota godzina i ten Aromat właśnie taki ylang ylang, takiej świetlistości i właśnie może i mango jest na pewno ukryty. Również w zapachu Lady Million Fabulous. Tam też spotkamy taki akord właśnie słoneczny. Tutaj na samym początku ten akord słoneczny nas rozwesela od razu. I rzeczywiście trochę tak jest, więc marketingowcy się zbyt dużo nie pomylili, wizualizując radość z używania tego zapachu. Rzeczywiście na początku jest bardzo energicznie, bardzo rzeźko i bardzo, bardzo słodko. Co tam się dzieje potem? Potem właśnie ten ylang ylang robi się coraz bardziej kremowy, coraz bardziej taki balsamiczny, bardziej kobiecy, bardziej delikatny. Ja bym powiedziała, że ten zapach pachnie potem tak trochę właśnie jak krem, jak taki bogaty balsam do ciała. Zdecydowanie jest tutaj kupa jaśminu. Kupa jaśminu, jaśmin jest rzeczywiście podany trochę inaczej niż zwykle, więc może i ekstrawagancko. Myślę sobie tylko, że ja nie mogę tam odnaleźć tego kadzidła, który tutaj Paco Rabanne chwali się, że jest takie trójfazowe, że jest bardzo zmysłowe, sensualne, uwodzicielskie, charyzmatyczne i charakterne. No, ja tego kadzidła tutaj nie wyczuwam. Ja wyczuwam z kolei inne składniki, których tutaj nie podano, czyli właśnie bursztyn, właśnie ambrę, taka trochę właśnie brzoskwiniowo ylang, ylang ta baza. Więc o tyle co w sercu zazwyczaj mamy kwiaty, o tyle tutaj w bazie mamy drzewo sandałowe. I słuchajcie, po czasie noszenia to drzewo sandałowe rzeczywiście na naszej skórze tkwi, jest i jest dość takie czyste, kremowe. Jak kochacie się w takim kremowym drzewie sandałowym, a lubicie również słodziaki tego typu jak La Vie Belle czy tego typu jak Viva Gela Juicy, bo akurat spojrzałam, to zdecydowanie ten zapach Wam się spodoba. Zdecydowanie Wam się spodoba, tylko że on nie ma tego charakteru. Nie ma tego takiego, wiecie, takiego podkręcenia. Nie ma tego tutaj. Tego tutaj nie znajdziecie. Nie znajdziecie też takiego pazura, jak ma na przykład La Vie Belle. Nie znajdziecie też takiego tchnienia, takiego uwodzenia, jak na przykład jest w Good Girl od Caroliny Herrery. Chociaż troszkę tego Good Girl mi się tak jakby, słuchajcie, trochę mi się ten akord tuberozy napomina. I właśnie tuberoza z Good Girl i tuberoza z My Way. Ale wiecie co? Bardziej leże. Good Girl leże, czyli mniej tego uwodzenia, pikantnego migdału, takiego migdału uwodzicielskiego, bardziej kokosowość i taka kremowość jednak.
Gdzieś tam w brzmieniu, w noszeniu, bo ten zapach testuję, troszkę mi przypomina też My Way, ale do rzeczy. Słuchajcie, piękna butelka, piękny zapach, jeżeli chodzi o ideę, naprawdę piękny, piękna idea, poprawiająca nastrój, sprawiająca, że jesteśmy szczęśliwe, radosne, energiczne. Bardzo mi się to podoba. Piękny zapach sam w sobie. Zapach dość szybko się zmienia, szybko ta mango nuta tej takiej energii i takiej zuchwałości gdzieś tam się przemienia w akord kremowości. Więc finalnie, co mogłabym o tym zapachu powiedzieć? Zdecydowanie jest to zapach drogi. Drogi adekwatnie do jakości. Dla mnie od razu już tutaj myślę sobie, że to będzie po prostu kwestia chwili, czasu, jak wyjdzie wersja Fame Intense, Fame Elixir, Fame może, nie wiem, co tam jeszcze może być z takiego podkręcenia. <laughs> Na pewno wyjdzie forte tego zapachu, gdyż ten zapach na mojej skórze znika. I naprawdę znika bardzo szybko. Jak wącham nadgarstek, to rzeczywiście go wyczuwam. Przy zegarku nawet wyczuwam go 8 godzin dość, dość mocno, ale muszę wąchać nadgarstek. Nikt mnie nie zauważa. Spsikałam się pewnego dnia cała, dosłownie cała tym zapachem. Myślę, że z 6 psików porządnie zrobiłam i nikt mnie nie zauważył, nikt nie zwrócił uwagi, a byłam w różnych miejscach, nawet pytałam męża, czy ładnie pachnę. On: a czym pachniesz? <laughs> Więc nie jest to zapach zdecydowanie zabierający przestrzeń, nie jest to zapach zdecydowanie wyróżniający się na tle innych zapachów. Jest to zapach zdecydowanie pięknie podany, zdecydowanie fantastycznie wyśrubowany, jeżeli chodzi o czas i miejsce, bo wiecie, mamy teraz piękny czas, żeby promować coś nowego. Za chwilę będą święta, za chwilę będzie czas prezentów i już Paco Rabanne przygotowuje jako Fantoma coś idealnego. Powiem Wam szczerze, że jeżeli znacie mój gust tak dosadnie, to wiecie, jakie ja zapachy lubię, jak lubię, jak one tam trochę tak pikantniej się zachowują na skórze, to według mnie Phantom jest pikantniejszy, jest ciekawszy, jest bardziej taki dopracowany aniżeli zapach Fame. Gdyby tam miało jeszcze tą nutę tego kadzidła, o którym tam czytamy, miałoby tą nutę tej takiej zmysłowości, mogłoby być naprawdę fantastycznym dziełem sztuki. Ja czekam na Forte, czyli Intense, czyli eliksir. I myślę sobie, że wtedy możemy pogadać. Natomiast dzisiaj nieadekwatna jakość do ceny, krótko trwa na mojej skórze, gdzieś tam szybko znika, gdzieś tam szybko się robi kremowe i takie klasyczne. W ogóle fajny zapach, jak ktoś szuka alternatywy właśnie balsamu do ciała. Myślę, że warto sprawdzić i koniecznie, i koniecznie dać mi w komentarzu znać, jak Wy oceniacie trwałość tego zapachu, jakość tego zapachu i czy Wam się ten zapach podoba i do czego według Was ten zapach jest podobny. A o butelce nie dyskutujmy, naprawdę jest przepiękna. Dziękuję pięknie i do usłyszenia w kolejnej recenzji.